Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my, drodzy Państwo, dziś Państwu przybliżymy sytuację w bunkrze na Nowogrodzkiej. W bunkrze na Nowogrodzkiej to jest dobra metafora, szanowni Państwo, myśmy ją parę razy stosowali, ale tym razem ona jest jeszcze chyba bardziej adekwatna niż wcześniej, ponieważ tam już jest takie przestawienie armii, których nie ma, jest paranoja, jest depresja. Musicie Państwo obejrzeć film Upadek Adolfa Hitlera z świetną rolą już nieżyjącego niemieckiego aktora. On po prostu idealnie zagrał. I tak jak wygląda tam ta sytuacja, czasem ta historia z tego bunkru Hitlera wjeżdża na polskie portale z podpisami zupełnie zmieniającymi sens tego, co oni mówią, ale zawsze to świetnie pasuje. O tym, jak Jarosław Kaczyński po prostu przestawia nieistniejące armie, jak on robi, a potem jak już wszyscy wychodzą, jak wpada w depresję, bo gdzieś tam do niego dociera, że ma przerąbane. Więc paranoja, depresja, Tomku. Co jeszcze było w bunkrze Führera w 1945 roku w kwietniu?
No wiecie Państwo, no w 1945 roku w kwietniu była taka szokująca niektórych odwiedzających rozwiązłość. Tego już nie było wcześniej i to właśnie było to, że, szanowni Państwo, ta rozwiązłość była zawsze, tylko była skrzętnie ukrywana. A już w 1945 roku puściły hamulce. Czyli widać było już rzeczywiście to, jak Ewa Braun wychodzi, żeby się odstresować, siada z tymi rozbawionymi oficerami. Padają takie proste, prostackie dowcipy. Atmosfera przesiąknięta jest seksem. Dzieją się różne rzeczy. I no, u Jarosława Kaczyńskiego to tak to w tej chwili wygląda powoli. Już w tej chwili ta atmosfera też tak, te aspekty są niezwykle istotne. Tak. No widzicie Państwo, nie wytrzymuje nawet pani Schreiber. Pani Schreiber za głowę się łapie. I pani Schreiber autentycznie mówi, że no dowiedziała się takich rzeczy, że nie, no, ona już jak w słynnym przeboju, ja wysiadam. Nie, nie, <laughs> dziękuję, ja wysiadam. <laughs> Tak, to już taka informacja, że nie, to ja wysiadam.
No pani Schreiber może kiedyś, pani Schreiber kocha media, może kiedyś na ten temat coś powie. No, ja nie powiem, ja nie czuję się na siłach i nie będę tego robił, naprawdę. Rzecz jest szokująca. My z Jankiem to od dawna wiemy. Natomiast rzecz niewątpliwie jest szokująca, jeżeli chodzi o te rzeczy, o te relacje, które tam funkcjonują. Szanowni Państwo, no i to, co zrobił pan Ardanowski. Pan Ardanowski wyszedł i powiedział rzecz powszechnie znaną. O tym, jak funkcjonuje Kamiński, jak funkcjonuje Kaczyński i dla Kaczyńskiego to będzie już koronnym dowodem. No tak, no mówiłem, tak będzie. No mówiłem, że tak będzie. Po prostu tyle lat był koło mnie i teraz taki cios. Wiecie Państwo, on, Kaczyński, nie zastanowił się nad tym, przecież to ja robiłem te wszystkie rzeczy. Przecież to ja tak funkcjonowałem, no to dlaczego mam mnie teraz to nie spotkać? Zobaczcie Państwo, mnie to bardzo też, ja spojrzałem na tą sprawę przez inny pryzmat. Zobaczcie, jego zachowanie do pani Goss. To jest przekroczenie już jakiejś granicy, naprawdę. Bo Kaczyński, jaki jest, to sami Państwo wiecie, jaki jest. Ale myślałem, że tego nie zrobi. Nie, myślałem, że tego nie zrobi, bo on jednak cały czas ma w tyle głowy, tak mi się wydawało, matkę jako tą świętość, która rzeczywiście te jej wybory życiowe i to, co ona pokazywała mu, czy jak ona funkcjonowała, no to jest rzecz w ogóle absolutnie nie do podważenia. I co się okazuje? Że nie. Ta długoletnia przyjaciółka jego mamy, jego przyjaciółka, abstrahuje od tego, że pani Goss według tych materiałów prasowych, no Jarosław Kaczyński zawsze się podobał, że no, miała nadzieję na jakiś związek z panem Kaczyńskim. To są zupełnie inne rzeczy. To mnie to nie dziwi, jak w życiu bywają różne sprawy, to jest naprawdę nic przy tym, co tam w jego gronie funkcjonowało i co on sam robił. Natomiast i to nie chodzi, szanowni państwo, o to, że Jarosław Kaczyński jest gejem. To nie o to chodzi. Chodzi o zupełnie inne, niedopuszczalne tematy, niezwiązane z płcią, konfiguracje, które są, bo takie rzeczy są niedopuszczalne. Zawsze budzą bardzo złe uczucia. Ale zostawmy na razie. I pani Goss nagle po tylu latach musiała tak spektakularnie oberwać od Jarosława.
Ja rozumiem, że mógł się zdenerwować. Mógł, u nas też, u każdego człowieka, wiecie Państwo, że mamy długoletnich przyjaciół, czy członków rodziny, czy jakieś rzeczy, ale możemy się z nimi nie kontaktować, czy później znowu się kontaktujemy, ale nigdy nie ma w nas, w większości, w 99% czegoś takiego, żeby ich upokorzyć jeszcze. I to na przykład, no dlaczego Kaczyński tak potraktował panią Goc? Przecież panią Goc po prostu mógł ją odciąć od wpływów. A Kaczyński zrobił to tak, żeby jeszcze wszyscy wiedzieli.
Paranoja.
Tak. To jest coś niebywałego. To znaczy, że u niego nie ma żadnych zahamowań.
Ale nie, to wiesz, zobaczcie jedną rzecz. Facet słabnie.
Grozi partii. A wiecie, czym jest partia? A partia jest dostarczycielem jego wygodnego życia. On najbardziej się boi, że nagle nie będzie tych ochroniarzy, będą inni ochroniarze, że nagle nie będzie tych samochodów, nie będzie tego grona, tego dworu, który słucha jego dyrdymałów. On do życia potrzebuje tego, żeby o godzinie 3 nad ranem zadzwonić do szefa telewizji. Wtedy było dobrze. On potrzebuje tych hołdów, potrzebuje tego, on był szczęśliwym człowiekiem, kiedy mógł jeździć i mówił te pierdoły, my żeśmy mu przeszkadzali. Jeździł na terewie i mówił, a to o dzikach, a to o węglu brunatnym, który się pali, który się dymi, a to te koncepcje ekonomiczne, gdzie nagle cały aparat państwowy musiał zmieniać wyliczenia i musiał dokładać miliardy, bo jeden stary gnom pieprznął coś z mównicy. To jest dla niego szczęście, nic innego nie. Nie, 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 już spokojne życie, nie wiem, czytanie książek, chodzenie do sklepu, tak jak my wszyscy. Mnie więzienie nauczyło, bardzo dziękuję, nauczyło mnie cieszyć się z małych rzeczy. Ja mogę przejść teraz z pokoju do pokoju i nikt mi tutaj nie będzie nic mówił. Ja widzę przez okno kawał drogi i nikt mi nic nie powie. I dla państwa w większości podobne rzeczy są fajne. Ten spokój, normalność, rodzina, dzieci, możliwość funkcjonowania.
A czy on nie, ale nie, no dzieci, wnuki.
Dla niego tego nie ma. Dla niego on musi, albo będzie królem, albo nie będzie żył.
Ale on w ogóle nie funkcjonuje.
Nie ma nikim, nie będzie nikim.
A jeszcze raz wróćmy do dlaczego, wiecie Państwo, my musimy się przyznać trochę. Dzięki Tomka Wiewiórkom udało nam się wprowadzić u niego paranoję już w 2022 roku, szanowni Państwo, kiedy Tomek się trochę rozgrzał, bo na początku był tam zestresowany w 2021. Polecamy, możecie Państwo obejrzeć, jak Tomek wyglądał, zanim się przyzwyczaił do kamery.
Ale jak już się przyzwyczaił, to zaczął płatać psoty i te psoty to były właśnie, pamiętam takie dwie najmocniejsze. Jedna to była ten samolot, ujawnienie tego, że <laughs> Jarosław Kaczyński, po którym, szanowni państwo, chyba pobiliśmy rekord, ponieważ weszły na nas nie tylko polskie służby, ale też zaprzyjaźnione. <laughs> Kto nam powiedział o tym, że...
Tylko zaprosił ludzi nawzajem. Ludzie tak wrócić. Tak no.
Nie, bo to kto nam powiedział to, że jak Andrzej Duda leciał na spotkanie z Joe Bidenem, to Jarosław mu zawrócił samolot pod pretekstem
<laughs> Tak. Koncepcja cudowna.
Tak, szanowni państwo, więc po tym wszystkim Jarosław doszedł do wniosku, że były tam koncepcje różne, ale Jarosław w pewnym momencie nawet zwyciężyła wersja, że my nie mamy źródeł osobowych, że go podsłuchujemy techniką. I to była najfajniejsza rzecz, szanowni państwo, kiedy Jarosław szukał tego podsłuchu.
Kocie.
No też, szanowni państwo, wszyscy byli podejrzani. Łącznie z tym, że potem szukano dookoła budynku Jarosława Kaczyńskiego, że na pewno mamy jakiś układ.
Weterynarza sprawdzano, Janek miał rozpracowanie weterynarza zrobione.
Tak, ale weterynarz to jest jedno. Pamiętajcie państwo, to był moment, w którym Jarosław Kaczyński chyba był jeszcze wicepremierem przed tym, jak przestał być i potem znowu został. Ale on...
Przesiadł się na górze w Sejmie, Janek, no przesiadł się na górze w Sejmie, że go aresztują.
Tak, bo Tomek, ale to jeszcze była inna rzecz, bo Tomek mu tak sugestywnie opowiedział o zatrzymaniu obywatelskim.
Obywatelskie zatrzymanie.
I on myślał, że my po prostu już antycypujemy to, co się wydarzy. To była generalnie...
Planujemy, planujemy.
Tak, szanowni państwo, to była jedna z zabawniejszych rzeczy, że my opowiadamy bajkę, a Jarosław po prostu bierze to po prostu do siebie i się denerwuje. I to...
Znaczy, to nie była bajka, natomiast samo to, że Kaczyński nie potrafił racjonalnie nawet temu przeciwdziałać, że jego ruchem musiało być to, że on się przeniósł w inne miejsce, żeby mieć możliwość ewakuacji. No rany Boga, no szanowni Państwo, no jeżeli mielibyśmy wpływ na jakichś tutaj ludzi, no to Putinowi byśmy radzili, żeby się na stałe schował pod ziemią i siedział w tym swoim kompleksie, który jest przeznaczony do tego, żeby przeżył wojnę nuklearną. Niech tam siedzi i się odetnie od wszystkiego. Naprawdę, panie Putin, przyjdziemy pana zjeść. Tak.
To jest rzeczywiście Jarosław Kaczyński tak reaguje. To prawda, bardzo dziękuję wiewiórkom, ale wiewiórki działają dlatego, bo Kaczyński tak robi. Bo Kaczyński nie umie ludzi w jakiś sposób do siebie dobrze nastroić, bo nawet ci, którzy są dla niego najbliżsi, część z nich jego nienawidzi i tylko czeka, kiedy on skończy. Naprawdę, kiedy już nie będzie. Bo Kaczyński potrafi ludzi obrażać, nie rozumiejąc, że to ludzi obraża. I to jest cały klucz do tego, że otoczenie Kaczyńskiego tak naprawdę ma takie rozdwojenie jaźni. Z jednej strony wiedzą, że na nim, na tych najbliższych, że na nim to jest to, że całe życie już zależy od Kaczyńskiego. Nie będzie Kaczyńskiego, to oni już przestają się zupełnie liczyć. A z drugiej strony są na niego, przepraszam za wyrażenie, tak wkurwieni, że gdyby go już dzisiaj nie było, to by byliby szczęśliwi. Na chwilę powiedzieli, a dobra, ale w końcu, dobrze tak się stało. I no, na tym między innymi bazujemy, oni o tym wiedzą, jesteśmy do siebie bardzo szczerzy, a wy chcecie cały czas to złapać. No nie, nie da rady. Nie, nie, nie.
W każdym razie Jarosław Kaczyński, znaczy mamy w tym swoją, szanowni państwo, mamy swoje, to jest też tak, jak, szanowni państwo, doprowadziliśmy do pewnej paranoi zarówno Wąsika i Kamińskiego, Kamińskiego mniejszej. Musimy, panie Mariuszu, przyznać, że moment, w którym zrzucił pan z siebie ochronę i w którym tak naprawdę to my byliśmy pańską ochroną, no bo przecież gdybyśmy nie pozwolili pana zatłuc, więc jak byliśmy z panem, mówisz, że...
No pamięta pan to Volvo z gdańskiej delegatury, który pan to schował do CBA.
Ale nie,
I jeździł pan na granicę, ale nie w męskim towarzystwie.
ale chodziło o tych ludzi z CBA, którzy przychodzili. Nie, absolutnie. Szanowni Państwo, cokolwiek powiecie o Mariuszu Kamińskim, jesteśmy gotowi zeznawać na temat tego, że jest to typ niepasujący do PiSu pod względem seksualności. Zdecydowanie. Jest to typ po prostu no, stricte heteroseksualny. No więc w razie czego...
Przemocowiec, jakby tego nie powiedzieć, przemocowiec.
Ale ja w każdym razie, szanowni Państwo, my możemy być świadkami tylko kobiety i uwaga, to też jest ważne, tylko pełnoletnie. <laughs> Natomiast
To też jest istotne.
to też jest istotne, więc
Żaden dworzec centralny, żaden dworzec, nie, naprawdę.
pod tym względem, panie Mariuszu, to trzymamy kciuki. Natomiast wracając do tej sprawy, udało nam się tam też obudzić paranoję. Bo, szanowni Państwo, to jest tak, że w pewnym momencie posiadaliśmy informacje, które oni sami nie wiedzieli. Ja tu muszę powiedzieć, zdradzić pewną tajemnicę. Bo na przykład Wąsik, jak jest w stresie, to nie pamięta, co i komu gada.
Więc jak się, Wąsik, dojdziesz kiedyś do tego, kto cię sprzedał, jeżeli chodzi o to, że byłeś razem i odpalałeś granatnik, musimy po prostu z bólem serca to powiedzieć, to byłeś ty. To ty opowiedziałeś tą historię. I to jest najlepsze źródło ze wszystkich, szanowni państwo.
Natomiast o podziemiach na ulicy Foksal,
No to nie, to jest, szanowni państwo, o zakapturzonym...
to co było na Foksal, zostaje na Foksal, tak.
Najbardziej nas rozczuliła historia Samuela Rodrigo Pereiry, który przyjeżdżał, cytujemy źródło, Uberem, zarzucał kaptur, wysiadając z Ubera,
Na Foksal? Znowu?
podchodził do znaczy tam, gdzie
Rodzinnej restauracji, która się zepsuła.
tak. I prosił o kartki zostawione dla niego, zabierał kartki i wychodził. Tylko, drogi Samuelu, pomiędzy zostawieniem kartek a odebraniem przez ciebie kartek byliśmy my z Tomkiem. <laughs> Ale to taka...
Zastanawialiśmy się, jakbyśmy ci napisali, przepraszam za wrażenie, Kaczyński chuj, to czy byś to w tym momencie, jakbyś nie skonfrontował, to ty byś to wydrukował albo gdzieś napisał. No tak, ale to...
To były takie...
A nie, ale zostawiliśmy to, bo szkoda nam było, wiesz, bo to była taka nasza operacja wózek, jak się pouczysz, to zrozumiesz, co to było. Taka drobna, taka z przejmowaniem poczty.
I czytaniem.
Kiedyś o tym, tak.
Czytaniem i odkładaniem na miejsce. <laughs>
Kiedyś o tym jeszcze opowiemy, szanowni państwo. Tak, to było niezwykle ciekawe. Doprowadzaliśmy tym Kaczyńskiego do paranoi i powiem państwu, że pewna rzecz się nie zmieni. Jeżeli zrobi coś radykalnie, to nam utrudni, ale wiemy, że on tego nie zrobi jeszcze. On do końca dni swoich będzie robił tak, jak robił i chwała mu za to. Niech on tak robi.
Że nie, czy nie.
W więzieniu nam się urwie. W więzieniu nam się urwie i będzie mniej tych informacji, bo teraz nie ma kłopotu.
Ale to prawda,
Ale no jakoś sobie poradzimy, jakoś będziemy musieli sobie poradzić.
no właśnie problem Jarosława Kaczyńskiego jest taki, że on nie do końca rozumie motywację.
Także
Więc możemy panu powiedzieć, zdradzić, ale to dopiero pan może na nowym zespole ćwiczyć. Prosimy taka jest taka opcja, która bardzo mocno uszczelnia. Ona się nazywa szacunek. I jakby pan to kiedyś spróbował w stosunku do ludzi.
prosta rzecz, tak, to jest kłopotliwe później, jest problem.
Tak, ale to jest, jak pan stosuje szacunek do ludzi, którzy pana otaczają,
Lubią pana, szanują oczywiście.
Tak, to wtedy jest problem.
Tak.
Wtedy jest problem. Ale uważamy, że ta zdrada tej tajemnicy jakoś, jakoś mamy takie przeczucie, że niewiele...
Nie zaszkodzi nam, Janek, to nam nie szkodzi. Nie, tutaj nie.
Tak, to mamy wrażenie, że nam niewiele wniesie. W każdym razie, szanowni państwo, Jarosław Kaczyński teraz, bo też nie chodzi o nas. On podejrzewa po pierwsze wszystkich ludzi, którzy w jakikolwiek sposób otarli się o panią Beatę Szydło. Pani Beato, proszę, jak to powiedzieć, być może to jest pocałunek śmierci, ale my w to nie wierzymy. Ma pani nasze pełne poparcie. Zawsze podkreślamy jakiekolwiek informacje dotyczące Jarosława, my chętnie przyjmiemy.
Pani powie 4:35, to ja schorowany człowiek, nie mogłem, no teraz jadę, zakładam maseczkę i jadę i chętnie wszystkiego wysłucham, czy coś przewiozę, czy żeby w bezpieczny sposób przyjechał, naprawdę.
Tak. No ale tutaj ma pani też, ale to ale dla wszystkich chętnych tutaj jest j.pinski@protonmail.ch, więc to jest tak, że on się boi, że haków, które zgromadziła Beata i czy Beata wie, jak używać mediów. Musimy panu powiedzieć, pani Beata wie, jak używać mediów.
Wie, już wiem.
Ma jeszcze skrupuły, ale myślę, że jak ona się dowie, kto roznosił informacje dotyczące jej syna do mediów i na czyje polecenie jej syna, który opuścił zakon i przestał być księdzem. I kto tak naprawdę doprowadził do, jakby to powiedzieć, no bólu rodziny, no bo bólu...
Jak pani gost się wkurzy i zacznie mówić, nie, powiem ci, panie Kaczyński, pana dokończą kobiety, wykończą pana kobiety.
Ale ja stawiam raczej, ja stawiam bardziej na panią Beatę. A to jest kwestia Tomka.
Naprawdę. Największe zagrożenie dla pana. Tak.
To jest kwestia Tomka. Tomek uważa, że to jest tak jak wiecie,
Jak pani Schreiber powie, jak pani Wprost powie, jak pani Szydło powie.
niektórzy mówili, że ale ja słyszałem, że Juliusz Cezar słyszał od wróżki: strzeż się idów marcowych. Ja nie wiem, no nikt z nas tam nie był 2000 lat temu ponad w tamtym czasie w Rzymie, żeby stwierdzić, czy to jest prawdziwe. Tomek panu mówi, strzeż się kobiet, Jarosławie.
Tak, tak.
Pan może wierzyć lub nie w nasze dobre intencje, natomiast chcielibyśmy panu przekonać, bo no mimo tego, że my pana, no, nie chcę użyć tego słowa, powiedzmy sobie, wyświetlamy bardzo często, to jednak jest pan nam o tyle bliski, że jak już założymy tą siedzibę firmy, to mamy uzgodnionego rzeźbiarza, który zrobi pańskie popiersie specjalnie dla tego i tam my będziemy...
Dla darczyńcy, dla naszego.
Ja myślę, że Tomku zrobimy miesięcznicę każdego pozwu, który Każdego pozwu, który skierował przeciwko mnie Jarosław Kaczyński, to będziemy w miesięcznicę tego pozwu będziemy składać kwiaty pod...
Więc ja będę jeździł jeszcze, Janku, ale nie co miesiąc, bo ja nie wiem, czy będę jeszcze żył, ale pojadę na pewno i będę głosił, że to jest właśnie pana rów, ten rów Kaczyńskiego. Tak, to zostanie po panu rów Kaczyńskiego,
Znaczy bez wątpienia, nie wiem jak...
który trzeba ciągle pogłębiać. No, miejmy nadzieję, że jeszcze raz będzie pogłębiony, tak.
Ale nie wiemy jak długo zostanie, ale...
Zostanie po panu rów, tak. Rów i na ten przekop Mierzei Wiślanej, ale rów w Polsce pomiędzy nami wszystkimi. To znaczy pan rewelacyjnie pan podzielił Polaków. To pan jest pierwszy do tego, żeby zrobić rów. Tak.
No właśnie, szanowni Państwo,
To trzeba panu oddać. Pan najlepiej robi rowy. Naprawdę, tak, Janek, tak. Pan Kaczyński na rowach się zna najlepiej.
znaczy nie wiem, ale okej. Wierzę na słowo, szanowni Państwo.
Jak on zrobił rów pomiędzy Polakami, to nikt takiego rowu nie umie zrobić.
To prawda, szanowni Państwo, że pod tym względem był naprawdę ten. Szanowni Państwo, książka nasza, którą wydaliśmy, Noce z Dudą, kto jeszcze nie ma, naprawdę powinien kupić. To jest naprawdę dobra książka. Szczególnie kobietom się podoba, ale kobiety generalnie więcej czytają, ponieważ ona jest szczerą książką. Jak pani doktorka Aleksandra Sarna powiedziała, przeczytając ją zresztą w jeden wieczór, że to jest książka, w której pani Iza nie oszczędza nikogo poza Andrzejem Dudą. Ale to jest dobra wiadomość jest taka, że być może ona po prostu napisze, ja będę miał taki pomysł dla niej na drugą książkę, bo jej się spodobało pisanie i posiadanie własnych czytelników, z którymi koresponduje, żeby napisała taką biografię Andrzeja Dudy. Biografię, szanowni Państwo. Ze swoim wątkiem, ale nie tylko. Historia bez cenzury, ostatni król Polski. Prezydent Ignacy Mościcki miał 100 służących i 30 aut. Szanowni Państwo, ktoś powie, że to jest niedużo, ale to jest Polska przedwojenna, gdzie naprawdę była bieda. Wiecie Państwo, kiedyś mój dziadek ostatnim, to zdradzę pewną rodzinną tajemnicę, bo oni szukali u mnie i oczywiście chcieli znaleźć jakichś komunistów prominentnych, etc. Tego nie udało się. Ale ostatni głos, który mój dziadek oddał w wyborach, które wygrało SLD w 1993 roku, dziadek miał wtedy 86 lat, oddałem na niego, na profesora Jerzego Wiatra, to była SLD. I pamiętam, że zadałem pytanie dla dziadka, ale dziadku, dlaczego głosujesz na komunistów? No mówię, że to nie są już komuniści, tylko postkomuniści, to jest raz. Ale potem pamiętam, mówi, to było punkt był do głosowania niedaleko ulicy Chodeckiej.
I dziadek mi powiedział tak, że tutaj jak patrzysz, dziadek był bardzo zamożnym człowiekiem przed wojną, ale prywatnie zamożnym, to znaczy on się nie urodził z wielkimi pieniędzmi, urodził się w biednej rodzinie. Niektórzy powiedzą na Śląsku, ale za to mnie zabiją, niektórzy Ślązacy, ponieważ urodził się w Sosnowcu, więc może nie mówmy, <laughs> więc może nie mówmy gdzie. I w każdym razie on sam doszedł do pieniędzy bardzo dużych przed wojną. Stać go było na samochód przed wojną. I to było naprawdę jakiś tam wyznacznik statusu, co nie zmieniło rzeczy, że sam poszedł do punktu mobilizacyjnego 1 września 1939 jako polski oficer po prostu ganiał pomiędzy pół września, ganiał po prostu.
No, apel pułkownika Umiastowskiego, prawda?
Tak,
Byliście wszyscy z Warszawy, tam będziecie tak.
ganiał, żeby ktoś mu dał broń od jednego punktu mobilizacyjnego do drugiego.
Tak.
I
Pod Warszawą były pełne magazyny broni, amunicji.
którymś go tam nawet ubrali w mundur. <laughs> Ale nic, ale wiele z tego nie wyszło. No więc dziadek mi pokazał ulicę Chodecką. Tam jest komisariat policji na rogu ulicy Chodeckiej i ojej, nie chcę w tej chwili strzelać tej ulicy, która jest prostopadła do Chodeckiej. I tam jest, na prostokącie jest tam park. On powiedział, że ten cały park, jak on mi pokazał go, zresztą bardzo słabo widział właśnie, dlatego ja byłem potrzebny do oddania głosu, ponieważ on już nie był w stanie, od kiedy jego żona, z którą przeżył ponad 50 lat, zmarła w 92 roku, zresztą młodsza od niego o 5 lat, nie był w stanie już po prostu z dnia na dzień po prostu stracił wzrok. No i on mi powiedział, że to wszystko były slums. I to jest taka, szanowni państwo, taka historyjka właśnie.
Annopol, tak, Annopol.
Znaczy, to jest, wiesz, to jest ten park dziś przynależy, jest, z tego parku widać szpital Bródnowski.
Tak.
To jest
Przed wojną to takie to wyglądało jak fawele w Rio de Janeiro.
no coś takiego. Właśnie on też użył tego porównania, że to wyglądało po prostu jak w Ameryce Łacińskiej. Szanowni Państwo, historia bez cenzury, ostatni król Polski i facet ten zarabiał przed wojną 9 milionów złotych prawie jako w przeliczeniu na polskie dzisiaj. A dodajmy, że to była Polska kilka razy biedniejsza. Dzisiaj prezydent Andrzej Duda zarabia koło 400 tysięcy złotych. I tu macie Państwo porównanie do tego, jakim ostatnim rzeczywiście władcą Polski był pan Ignacy Mościcki. A teraz to Tomku.
Panie Jarosławie Kaczyński, panno Jareco po 17:30 ma pan jednak świetnych obrońców. Co prawda już z tego, co pan chce pożreć, to znaczy suwerennej Polski, ale Zaintrygowały mnie słowa pana posła Goska. Tak. Pan poseł Gosek wytłumaczył, o co się czepiamy, o te pikniki 800+. Przecież tam, z mojej perspektywy, dzieci jadły sobie watę, bawiły się na dmuchańcach, normalne pikniki, tak jak powinny się odbywać. Jestem ze Świętokrzyskiego, tam są piękne tradycje rodzinne. Panie pośle Gosek, muszę się z panem zgodzić. Pan ma rację, naprawdę to jest niezwykle istotne. Tylko wie pan, gdybyście postąpili tak jak na przykład pan Ikonowicz, no, który no nie jest popularny, bo wyciąga swoje pieniądze, pomaga ludziom, daje. Gdybyście wy wyciągnęli swoje pieniądze ze swoich diet i organizowali dzieciom takie pikniki, to okej. Ale jeżeli wy wyciągacie nasze pieniądze i mówicie, że to są akurat właśnie tylko wasza partia takie rzeczy organizuje. No i czy to panu trzeba się tłumaczyć? Pan pomimo tego, że pan jest taki wesoły, zabawowy człowiek, pan jest inteligentnym człowiekiem. Co pan takie bzdury opowiada? Tak, panie Kaczyński, wyciągnijcie swoje. A teraz pan Ardanowski panu powiedział, że pan będzie apelował o to, żeby płacić na to, że no niestety były te grube ryby, jak pan wie, i przez to między nimi kasy. Będzie pan miał bunt w partii, jak pan będzie chciał. A pan, panie Gosek, wyciągaj pan teraz i płać pan rzeczywiście, niech pan dzieci zaprosi w różne miejsca. To jest naprawdę dobre, tylko za swoje pieniądze. Róbcie to za swoje pieniądze, nie za nasze. Do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia.
A Państwu mówię do zobaczenia.